I tutaj odczarować trzeba wilka. Dla mnie wilk jest zwierzęciem mocy, jest zwierzęciem, które bardzo mnie inspiruje i na którym się bardzo wzoruję. Wilk w kulturze praktycznie europejskiej został bardzo negatywnie przedstawiony i jest pokazywany jako drapieżnik, który właśnie porywa owce, który jest podstępny, podły i w ogóle jest groźny, nie? Gówno prawda. Wilk jest rodzinny i to na maksa. Wataha jest najważniejsza dla niego, zawsze poświęci dobro swoje nad dobro watachy. Zawsze poluje wspólnie. Nie ma samotnych wilków w naturze. Samotny wilk jest wtedy, kiedy został wygnany ze swojej watachy, bo nie podporządkował się zasadom. Wilki mają ściśle określoną hierarchię w stadzie, nawet pod kątem jedzenia. Wilki mają ściśle określoną rolę. Jest naganiacz, który ma za zadanie tylko zagonić zwierzynę, zmęczyć ją, a potem jest ktoś, kto sprinter mają za zadanie upolować. Wilki są bardzo, ale to bardzo inteligentne, a co najważniejsze, wilki potrafią się odnaleźć w każdej okoliczności. Człowiek zagarnia im coraz większe połacie terenu, one muszą uciekać. Siłą rzeczy są takie miejsca styku, gdzie tu porwą komuś krowę, owcę, tu zagryzą krowę, tu zagryzą psa, który był na łańcuchu, był łatwą zwierzyną, bo są głodne, nie mają gdzie polować, bo człowiek zabiera im terytorium. A więc wilk dla mnie jest mega inspiracją. Ja zaadoptowałem wilka, wpłacam pieniądze na wilka do WWF, zachęcam Was do tego, wejść na stronę WWF i sobie po prostu wilka zaadoptować. Mega, mega sprawa. I dlatego wilk mnie inspiruje, bo wilk się potrafi w każdym środowisku odnaleźć, w każdym. Niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. I dlatego teraz jest kryzys, który znowu, jeszcze go nie widać na... No widać go w Twoim portfelu, tak jak się przyjrzysz, tak? Ile płacisz za śniadanie rano, jak wychodzisz na zakupy do supermarketu. Natomiast kryzys jako taki, że wiesz, ludzie biedują, głodują, chodzą po ulicy biedni, obsmarkani, nie stać ich na wiesz, od pierwszego do pierwszego, tego jeszcze nie widać. To się zbliża, tak jak tsunami. I teraz możesz znowu czekać, przegapić kolejny rok, a jak ktoś z Was rok temu był na moim live'ie, to mógł już się obudzić, tak? Już jest rok do przodu, albo możesz się obudzić teraz, bo masz szansę. Bo kryzys to jest nowe rozdanie kart. Reguły gry się zmieniają i jest szansa na to, żeby na nowo rozpocząć swoje życie, rozpocząć swój biznes, żeby wejść w coś nowego po nowemu właśnie. Żeby mieć lepiej niż miałeś do tej pory, czyli do 2020 roku. No ale żeby tak się stało, to musisz przyjąć mentalność, ok, wszystko zależy ode mnie. Ja odpowiadam za swoje efekty.